Podoba, naprawdę szanuję. Ej, gościu, co ty tutaj napisałeś na
Cześć, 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 z tej strony Marcel Mikicki z kanału Mikromikusy, czyli ja, a dzisiaj sobie zagramy oczywiście, że w Minecraft, a to jest seria Marcel i teraz wykrzyczycie Marcel.
Ja tego nie byłem. Ale nie, pani szranka, pani szranka. Świąteczną choinkę.
Właśnie tak, Marcel Survival, a więc dzisiaj to jest pewnie pod tytule możecie widzieć, albo jak nie napisałem, to ogólnie wam powiem, że dzisiaj ogólnie się przeprowadzamy, a więc wiecie, z tego domku, a więc widzimy się na kamerze pierwszej osoby.
Stary, to jest ta choinka, której potrzebujemy. Co, nie, ty na treningu byłeś, to przerzucaj trochę klamotów, nie? Ej, dobra, słuchajcie, my oczywiście idziemy. Nie, że... Ej, serio, nie wiem, czy śnieg jest dla was fajny, bo do odcinka, ale trzeba subskrybować kanał.
Dobra, ja na razie tutaj będę sobie brał rzeczy i ogólnie to...
Innej opcji nie ma, nie, naprawdę nie ma innej opcji. No więc słuchajcie, pierwsze pytanie Piotr Lorek pyta.
Dobra, żeby jeszcze zostawić trochę światło, to zostawiamy tutaj te deski, bo naprawdę mi deski nie są potrzebne, a na razie sobie przerobimy już je, żeby było.
Ale to już mogę twoje zdanie. Nie, serio, serio, cukiernik. No, kolorik
A więc czekajcie, przerobimy i ogólnie to jeszcze, jeżeli możecie, to zostawcie pod tym filmem 9, 8 łapek w górę, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami.
Dobre pytanie. Bratki byś miał. To nie było zadanie, serio, teraz nie ale ogólnie ja na Instagramie papugę nawet ogarnij w Instagramie, bo moim zdaniem papugi są super.
A więc tutaj ja już idę, więc teraz będzie ciemno przez chwilę.
Jeden mały problem, serio, nie? Więc ja na to patrzę.
Okej, już nie jest aż tak ciemno, ale chyba jednak wolę się jeszcze tutaj
Pary długo żyją. W zasadzie tyle co tylko, nie? Tak jakby. Więc jeżeli bym teraz wziął papugę mając 20 lat, to prawdopodobnie do końca życia musiałbym mieć tył głowy problem tego zwierzęcia.
przespać, bo jednak jest jeszcze ciemno, a więc widzimy się, jak już prześpię się.
Chciałbym na przykład stawić, może podobać się ze sobą. Jak mam tatuaże, nie mam czegoś takiego, że tak, tatuaże mi się podobają.
Dobra, wyszedliśmy sobie z mojego domku, a więc jeszcze zbierzmy sobie moje schodki, moje ten.
Nie, mam jeden pomysł na tatuaż, pomimo, że mi się nie podobają. No to wiecie, można lubić, można nie lubić. Ja osobiście na razie będę ich nie chciał. A i proszę nie komentować tego, dobrze?
Tak, jeszcze weźmy sobie to, bo żal zostawiać sobie tutaj takiego fajnego kamienia.
To sobie tam po prostu leży i niech sobie leży, dobrze?
No deski już muszę zostawiać, że no po prostu nie chcę już tego ogólnie brać, po prostu tak nie chcę.
A to wziąłeś Abra, a pan Sutret jakby się tym nie interesuje.
Dobra, deskę taką już zostawię sobie, bo naprawdę mi się nie chce innej brać.
Nie wiem, co wam znaczy, o ile tak się zastanawiam, dlaczego obaj poszliśmy do szkoły muzycznej? Nie wiem, serio nie wiem. Znaczy to nawet starszy brat jakby zatrzymywał na nas.
Okej, tutaj jest tak, no i idę i zobaczymy się może w moim normalnym już następnym domu.
Ja wiem, to brzmi dziwnie, ale nie, wcześniej. Możemy zdać do szkoły muzycznej, trzeba było mieć przegotowania. Stawić. No generalnie z nami do końca dzisiejszego dnia, bo oprócz tego będzie się działo dużo więcej, także pamiętajcie o subskrypcji.
Okej, jestem przed tutaj takim czymś.
Tutaj macie subskrypcję, musicie subskrybować, no i wpadajcie na Instagramy, na mojego Instagrama
Okej. Spoko. Na razie sobie tutaj oto odłożymy.
na Abry, który tam, słuchajcie, i Abra podłoga ety.
Postawimy crafting.
Dzisiaj się troszeczkę rozdzielamy, ale później razem na przykład idziemy na trening w Kunczu, nie?
Gdzie jest crafting? To jest crafting. I zrobimy sobie sztabkę złota, a nawet i 3.
Dzisiaj razem na trening, więc nie możecie tego przegapić, także pamiętajcie o subskrypcji, bądźcie z nami, a ja się tam pakuję, no i jadę, słuchajcie, jadę, kurczę, do tego ortodonty.
Okej. Co tutaj jeszcze mogę? O, mam...
Zobaczymy, no Maciok z aparatem, słuchajcie, oczywiście najpierw dół, później góra, także póki co nie będzie aż tak źle, mam nadzieję.
Złota motyka, jedwabny dotyk 1. Na serio, na serio, spoko.
Dobra, zostańcie z nami do końca dzisiejszego dnia.
Tutaj za emerald, bo na razie mi nie jest potrzebny.
Pytajcie, w jakim wylądowałem w centrum, bo muszę iść zrobić zakupy. Dla taty trzeba coś znaleźć.
Obsydian plus obsydian.
Powiem wam, że trzeba jeszcze znaleźć coś dla Maćka, tylko jakby ja nie wiem, czy on będzie to oglądał. Liczę na to, że już jest tak daleko jakby film, nie wiem, jakaś 8.
To jest też obsydian?
minuta, że on tego nie ogląda.
Tylko chyba żelaznym kilofem się nie da go wydobyć.
Jeśli nie ogląda, to się nie dowie, ale muszę coś znaleźć dla niego, dla taty. No i dlatego wywiało mnie do Wikingara, którego nie lubię tego miejsca, naprawdę nie lubię.
Też tak jak myślałem, tylko chyba złotym.
No ale Się nie ma co się mówić, siema.
Ale złoty nie warto robić.
No, więc moi drodzy, stanęło na perfumach. Pomyślałem, że to może być spoko, bo ja mam takie złote i Maciek właśnie zawsze ode mnie podbiera, więc weźmiemy takie.
No, też tak jak myślałam.
Niestety, kurczę,
Nie da się, nie da się, nie da się, ale możemy spróbować.
nie?
No, a my się widzimy ogólnie później.
Ale weźmiemy.
W środku jest to akurat ale
Dobra, trochę zacząłem już tutaj robić. Ogólnie to mój domek jest otóż na wodzie, tak?
ponieważ mamy dla was niespodziankę.
Jest na wodzie. Na razie nie będę robił szybek, bo po prostu nie mam jak zrobić szyb, bo nie mam potrzebnych rzeczy do
Nie, stary, wszystkie pasuje tutaj, to no stary, nie, mówię ci wszystko.
ich, do okien. To jakie okna?
Pomyślisz sobie, czemu mam 10 takich samych ładne są, tak?
Czyli nijak, dobra, nieważne do nich powiedzmy.
Słuchajcie, podjechaliśmy tutaj, żeby sobie na może lampkę.
Okej, mam jeszcze jakieś drewienko.
Lampie,
Okej.
zobacz, jak się przymierza. Pasuje mi? Tak, jak zamknij jedno oko, zamknij drugie.
Okej.
To jest git. Pasuje mi? Jest fajniejsze, kto wie. Może kiedyś się przejdziemy takim.
Okej.
A teraz spadamy do domu po mordy, witam was kolejnego dnia, słuchajcie, teraz maleńko zaczynam w domu, ponieważ kilka dni temu mówiłem wam o tym, że mamy taką misję z przebraniem samochodu, ale nie udało się jej zrobić, dlatego musiałem coś zamówić przez internet i teraz to przyszło.
Ominąłem reklamę, bo była reklama. A teraz właśnie robimy tak. Tak. Tak.
Dlatego właśnie jestem przy paczkomacie.
Tutaj będzie tak.
Będziemy to sobie otwierać, później będziemy jechać jeszcze do jednego sklepu po jeszcze jedną rzecz do przebrania samochodu i później zobaczycie, co ja wymyśliłem, co będzie.
Tak. <laughs> No nie.
To się zmieni ten niebieski samochodzik, bo naprawdę, słuchajcie, będzie elegancko. Ja nigdy, słuchajcie, nie przebierałem takiego samochodu, ale to się musi zmienić po prostu.
Nie, to jest złe.
Słuchajcie, takie fajne rzeczy są, takie fajne rzeczy są. Jeszcze kolega mi pomógł, bo tak naprawdę to on to ja tak tego skopiowałem, ale jakby on nie ma takiego problemu, on jest z tym okej, więc jakby tak naprawdę takiej renifera.
Okej. I jeszcze jedno sobie myślę, że zrobimy właśnie to piętro.
Bo pewnie się domyśliliście, że chodzi o renifera, dlatego teraz odbieram nos i rogi, później jadę po lampki, później będziemy to wszystko montować, no i na pewno, słuchajcie, zobaczycie, jak to wygląda, więc bądźcie dzisiaj z nami.
I no nie, no, to są żarty.
Mamy pierwszą rzecz odebraną, ale póki co ona, słuchajcie, powędruje sobie do bagażnika, czy tam gdziekolwiek.
Żarty.
O, na przykład tutaj, o. Nie no, tak to bym jej nie zostawił. Lecimy teraz do sklepu, ponieważ tutaj mamy, słuchajcie, tylko nos renifera i oczywiście jego nie uszy, tylko rogi, a teraz jedziemy po światełka, które będą na dachu, kolorowe lampki, tak jak macie na choince, będą tutaj na dachu, ale no na razie musimy to ogarnąć.
A teraz?
Mam nadzieję, że będzie to w sklepie, bo tego nie było w sklepie, dlatego musiałem to zamawiać.
Okej.
Nie nawet... Ja słyszę dzwoneczki takie, ale dobra, słuchajcie, jedziemy do sklepu i ogarniemy. Ja już jestem w samochodzie, niestety w tamtym sklepie nie dało się nagrywać, ponieważ było tak dużo osób, jak to jest tylko możliwe, ale mam oczywiście to, o co mi chodziło, czyli kolorowe lampki, które będą, słuchajcie, na dachu tego samochodu.
Okej, okej, okej.
Jeszcze musiałem baterię kupić, jeszcze kupiłem sobie masło orzechowe, bo się skończyło w domu, jeszcze kupiłem papier na prezenty, więc no troszeczkę więcej tego wyszło, ale tak naprawdę skromne zakupy, bo generalnie na...
Aha. Siema, creeper. O nie, creeper, creeper.
Także mamy w bagażniku, tutaj gdzieś mam chyba tą paczkę, Czekaj, gościu, gościuwo, tutaj jest z tym nosem, nie wiem, czy go widać, no na pewno go widać, bo jest kurde
O nie, co ja zrobiłem? Okej. Widzimy się za chwileczkę.
Pokażemy do doświadczenia totalne posiedzenie, a teraz wlatujemy na saunę.
Okej, ja już tutaj skończyłem robić na razie początek domu, a więc no w sumie to już skończyłem robić wierzch domu.
Ja nie będę narzekał. Nie, naprawdę to jest ale jest do przeżycia, więc polecam.
A więc tutaj już byłem, jak widzicie, bo zostawiłem drzwi, ale tak, zacznijmy robić tutaj właśnie to mieszkanie.
Jak tam? Pada deszcz, ale poza tym, że nie trudno, poza tym, że gorące, super, naprawdę polecam, rekomenduję.
Okej, już wróciłem, bo po prostu reklama była. A teraz ogólnie sobie tutaj bym myślał, że postawiłbym sobie właśnie łóżko.
A teraz
Tutaj bym postawił skrzyneczki. Skrzyneczkę w sumie tak jakby jedną.
Przydałby się, żeby mi się wygodniej Ej, ale po co ci ten Nie no, naprawdę, żeby mi się wygodnie przebierało.
Teraz, żeby... No w sumie tam.
Chłop latał.
A co tam?
Ale to było mega, mega.
Tutaj bym sobie oczywiście zrobił tak.
I mamy nagrodę, będzie drwa.
Okej. A co ja tutaj jeszcze mam do domku? Mógł sobie zrobić w tych dwóch rogach.
Drwale!
Na razie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Co ja zrobię? Co ja robię? Okej. O nie. <laughs> Nie, no dobra, to muszę zrobić tak. <laughs> Ale to jest kompletnie bardzo złe. Tak akurat na jedno zostawić. No. Tutaj na razie wezmę sobie tak.
Pomarańcze i będziemy mieli karteczki, które będą kazały nam albo to zjeść, albo oczywiście karteczki będziemy losować, no nie jest tak, że
I tutaj tak. I Co? A właśnie crafting.
fajne, naprawdę.
Okej. I jeszcze piecyk na pewno musimy dać.
Może jakieś ośmiornice, stare, cokolwiek.
I o, właśnie tak. O to chodziło. Okej. I teraz to.
Teraz dużo się dzieje, a teraz was zabieram, słuchajcie, uciekamy, bo nas Sebastian będzie
Co? Sorki, że się pomyliłem. To. No i niech będzie to. No dobra, niech tak będzie. I tutaj fajnie jakby można było sobie takie wrzucić.
Okej. Dobra. Co by tu jeszcze wrzucić? Zobaczę, jak tutaj to... Co tutaj bym mógł wrzucić? Nie no, tutaj raczej bym nic nie mógł wrzucić z tych rzeczy, które mam. Jakieś takie rzeczy potrzebne bym tu mógł zrobić. Nie wiem, co bym mógł zrobić, ale chyba na pewno wezmę to. I jeszcze jedno to. A teraz ja sobie to postawię tu. A do skrzyneczki włożę na razie te, to. Nie, to na pewno nie. To wrzucę. Albo tego nie, jakbym gdzieś szedł. To na pewno wrzucę. To na pewno wrzucę. To też tutaj wrzucę. Kula też tutaj wrzucę. To też tutaj wrzucę. To też tutaj wrzucę. To też tutaj wrzucę. I węgielek wrzucę do pieca. Gdzie jest piecyk? Tutaj jest piecyk, paliwo na pewno sobie, jak tu już mogę, to sobie wrzucę. No i na pewno sobie to wrzucę. Właśnie tak. Co bym tu jeszcze mógł wrzucić? No to wrzucę, to wrzucę, to wrzucę, to wrzucę, to wrzucę, to wrzucę. To wrzucę, to wrzucę, to wrzucę, to wrzucę, to wrzucę tu, to wrzucę tu i na razie już mam wszystko wzięte, co bym chciał. A więc myślę, że to by było na tyle z tego odcinka. Tak to wygląda w środku. Prezentuje się bardzo fajnie, a na zewnątrz to wygląda tak odtąd. Od innych progów nie pokażę, ale tak mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. A więc cześć, trzymajcie się, do zobaczenia. Pamiętajcie o lajkach, czyli ogólnie 8 lajków gwarantuję następny filmik. Napisz to Luka albo Gnat, bo ja ogólnie to nie wiem, bo mi się nie wyświetlają łapki. A więc cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, Elko i pa, do następnego daily do 22 grudnia. Pa, pa.